Siema, witam was w kolejnym odcinku Streamers Life Simulator 2. Ja sobie trochę powłączałem, więc no. A czemu to jest tak wysokie? <clears throat> No. Tak będzie, jak już. Jezu, jak to wszystko zasuwa, to jest powalone. Dobra, wejdźmy na 256 tysięcy. Mhm. Ciekawie, ciekawie. <clears throat> Nie powiem, że nie. Mam też 21 tysięcy, nie? A, nie, ja... A, Link Worker, o. Można sobie kogoś wynająć. Dobra, na razie weźmy to. Dobra. <clears throat> O. Ten stres mnie tak dobijał, że nie wiem. W ogóle jaka różnica? 2 miliony oglądających, 463 tysiące raptem subów. Jedną chciałem rzecz zrobić, tylko nie pamiętam jaką. No, nie. Dobra, nie wiem tak totalnie. A, już wiem.
O, za dzień. Czyli mogę sobie pofarmić hajs. Boże. Jak to leci. No, czy milion będzie? Chociaż w sumie mogę mieć tak naprawdę wywalone w tego teraz już streama. Bo ja mogę się iść przespać. Ja dostanę przecież hajs. Więc no. No właśnie, mam tyle hajsu. I teraz się robi tak. O ma Boże, rachunki jakieś jeszcze. Kupujemy najlepszą willę. No. Bierzemy tylko te bitmine, chociaż zostawiamy je. Nic nie bierzemy stąd. To jejku, tam muszę gdzieś jechać. Nie robić mi zdjęć, nie. Ups. Jedziemy. Mogę się pobawić w Jezusa i pochodzić po wodzie? Takie pytanko małe. To chyba tu. Ładna, ładna. <clears throat> Tylko tak trochę za dużo szyb. Moim zdaniem. Ale ogólnie to ładne, ładne. Tylko ma <clears throat> mało miejsca coś. A jak ja chcę... Tak teraz do mnie doszło. Jak ja chcę sobie zamówić rzeczy jakieś? To jest ten duży mózg. Mogę jakiś transport.
Dobra, ja wezmę rzeczy i <clears throat> jak wrócę, to się słyszymy. Okej, już dojeżdżam z całym asortymentem. Kto to... A, dobrze, to jest ta osoba sprzątająca. Jezu, ja się wystraszyłem. Ojej, wystraszyłem się, że to, nie wiem, jakiś złodziej czy coś. Ja chcę sobie pokupować <clears throat> te najlepsze już rzeczy. Więc jakby... O co wam chodzi? Jest dobrze. Jezu, jakieś wymagania. No może ja tak siedzę no, zawsze. No i co teraz? No? Nie przewidzieli tego. <clears throat> Dobra, z Amazon. Dobra, lecimy. Monitory. Kamerki. <clears throat> Komputerek. Krzesło. Klawiatura. A myszeczka. Biurko. O, routery, routery. O, to nie jest ten, co ja mam? Chyba to jest ten, co ja mam. Dobra. Teraz to sobie można pokupować.
Szafa chyba nie. Lodówka. Dobra, na razie to zamówmy. Uuu, to są ładne rzeczy, widzę. No, jak ładnie pani posprzątała. Idzie kurier. Dobrze, dobrze, niech idzie. Jak mój stres? 90. <clears throat> No dobra, w miarę. Właśnie. <clears throat> To lecimy tu. Link worker. Bierzemy sobie go. O, a kop. O, idzie ci nawalić. <clears throat> O, <clears throat> kurde. To jest dobry plan, idź tam. Co pan rzuca tymi moimi gabaretami? To się będzie chyba tak otwierać, nie? Tak. O. Dobrze. Walniemy sobie tu. O, tak żeby idę spać i widzę, jak się pali w kominku. Tutaj ładna wanna. U, jakie to wielkie.
Dobra. <clears throat> Jak ci idzie? Aha. I mu idzie lepiej niż mi. To jest żart. Nieśmieszny żart. Dobra, jeszcze pozamawiamy jedzenie. Kebaby, burgery. Dobra. Trochę go tak wykrzywiło na bok. Dobra, tu będzie przód. Tak myślę. O, będzie tak, dobra. Nie, no tu powinienem móc. Aha, toaleta, dobrze. Damy tu, blisko siebie. <clears throat> Dobra, to już są do budowania w komputerze. Ja muszę popatrzeć, czy tu nie ma nic takiego jeszcze. <clears throat> Kurde. O, chrypa. A, kamerka. Już mi się... Jezu, ja się wystraszyłem drzewa. Jeszcze mu muszę taki setupik zrobić. <clears throat> I będzie subcio. Mikrofon. Dobra, tu. Ile? Może być, powiedzmy. Ja to zmienię, <clears throat> bo mnie denerwuje otwieranie.
Na spokojnie się przejdzie. A ja będę mieć łatwiej, jak mu tutaj wrzucać. Jezu, jakie to są malutkie. Dobra, jakby chciał, to ma. <clears throat> Dobra. O, klawiatura i myszka jeszcze będzie, no tak. Tu nie było myszki. Tu będzie, tak. Dobra. O. O. Tu. Czy ja kartki? A nie, tam obok położyłem, dobra. Ale takie, Boże, czy ja naprawdę nie zamówiłem? Co jest? A tu. A gdzie RAM? Nie ma tu nigdzie RAMu czy coś? Ale ja przecież zamawiałem RAM. Co jest?
Aha. No trudno. Co tu ci jeszcze nie pasuje? Dobra, ten RAM. <clears throat> Dobra, ja tylko na chwilę, no. Mm. Mm. <laughs> No ten RAMu to ja mogę dużo wsadzić. Karta graficzna jeszcze. Dobra, już. A gdzie on? A tu. Coś zarobiłeś? Może być. Big Boy, jestem w dobrym nastroju. Nie wiem, ty wiesz, że... Kurde, zjadłem, a chciałem mu dać. O, idzie naklepać kurierowi. Uuu. Co to za życie na skróty? Już tam wracaj. Nie. Na skróty se idzie. Bo jest... Co on ma na plecach? On dosłownie jakby, nie wiem, ktoś mu kręgosłup wyjął i miał taką... U, nieźle się bawi typ. On sobie coś weźmie i zje, czy coś? Dobra. Dobra, startuję. To była przecież chwilka. <clears throat> Dobra, web. Fast web.
Kupujemy ten oczywiście. Tu się w sekundę. Dobra, jeszcze ten, żeby mieć tutaj przy sobie. Dobra, a ja też myślę, że to by było na tyle z tej serii. Wszystko jest jakby już zrobione. No jeszcze tam auto można kupić, ale to tam nic ciekawego. Ja pewnie się będę tutaj bawić jeszcze w tej grze, jakieś dekorowanie tutaj. Widziałem, że jest taka możliwość. A tak to my się widzimy w następnych odcinkach. Do następnego, trzymajcie się i cześć.